Cześć moja kochana grupa Pilczyce. Zapraszam Was dzisiaj na trening Pilates i wyjątkowo widzimy się nie na sali fitness, ale u mnie w domu. Do ćwiczeń będzie nam potrzebna mata. Jeżeli nie macie, nie przejmujcie się. Wystarczy wziąć ręcznik bądź koc, znaleźć kawałek wolnego miejsca w domu. Oczywiście czysta podłoga. Teraz siedzimy w domu, więc mamy czas na sprzątanie. Poczekam na Was chwilkę. Przygotujcie wszystkie swoje rzeczy, które będą potrzebne. Nie zapominajcie też, żeby mieć w pobliżu butelkę z wodą. Będzie nam potrzebna, bo się dzisiaj bardzo, bardzo zmęczymy. Jesteście ze mną? To zapraszam. Zacznijmy sobie w klęku dzisiaj prostym. Przypomnę podstawowe zasady. Kolana są pod biodrami i na jednej linii z naszymi barkami. Połóżcie swoje dłonie na zewnętrzne żebra. Nabieramy mocno powietrze nosem. Głęboki wdech nosem, tak żeby klatka piersiowa zwiększyła swoją objętość i mocny wydech ustami. Przy wdechu żebra idą na boki i wdech mocno zasysamy do wewnątrz, kierując żebra w dół. Wdech nosem i wydech. Jeszcze kilka powtórzeń. Wdech i wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Z wdechem przenieście ramiona nad głowę. Wdech i wydech. Pamiętajcie, barki oddalamy od uszu. Wdech, ramiona nad głowę i wydech. Głęboko nosem wdech i wydech. Wdech, zostawcie ramiona na wysokości barków i zacznijcie sięgać daleko. Prawa, lewa strona. Wyciągajcie swoje dłonie jak najdalej do boku, tak jakbyście chciały dotknąć ściany. Cztery, trzy, jeszcze dwa powtórzenia i luz. Zostawiamy nasze ciało w centrum. Teraz ramiona przyklejamy mocno do naszych boków ciała. Wnętrza dłoni patrzą na sufit. Wdech i wydech. Łączymy, chwytamy dłońmi za przeciwne łokcie. Głęboki wdech i wydech. Wdech. I teraz z wydechem chwytamy się za łokcie i robimy roll down. Rolujemy kręgosłup, odcinek szyjny, piersiowy, lędźwiowy. W dole głęboki wdech i na wydechu mocno wypychając guzy kulszowe, mocno mając napięty brzuch, aktywny mięsień poprzeczny, wychodzimy góra. I jeszcze raz głęboki wdech nosem i z wydechem roll down. W dole nabieramy powietrza, wdech i na wydechu góra. Jeszcze dwa powtórzenia, wdech i dół.
Ostatni raz przed nami wdech i dół. Wychodzimy z wydechem góra i zostajemy góra. Otwórz klatkę piersiową, wdech i na wydechu robimy crunch, chowamy głowę między prostymi ramionami, wdech i wydech. Prowadzimy dłonie na wysokości naszych barków i zamykamy klatkę. Rób swoje, popatrz, co się zmieni. Wdech i wydech. Wdech i przenosimy prostą, proste ramię nad głową. Wracamy, wdech. I dołącz do mnie, druga strona. I crunch. I druga strona, ramię nad głową. Jeszcze powtórzenie na prawą, lewą stronę. Jak tam rozgrzane jesteście, to teraz połóżcie swoje dłonie na biodra. Wysuwamy prawą nogę do boku. A z wdechem przenosimy ramiona nad głową i z wydechem odkładamy dłonie na podstawę potylicy. Wdech i z wydechem wracamy góra. Sprawdzamy w międzyczasie, czy nasze kolano jest na jednej linii z biodrem i z barkiem. Pamiętaj, trzymasz pudło pilatesowe i wydech. I siłą ciężaru mięśni brzucha unosimy tułów do góry. Wydech. Czujecie już tak jak ja? Boki ciała? Mocna praca mięśni skośnych. Jeszcze cztery, trzy, dwa powtórzenia przed nami. I popatrz, co się zmieni. Dodamy sobie rotację. Wdech i na wydechu rotacja. Wdech i wydech, rotacja w stronę nogi wyprostowanej. Jeszcze cztery powtórzenia. Dwa ostatnie. I kolanem wracamy pod biodro. Ramiona wdech, zostawiamy góra. I z kolejnym wdechem mocno przenosimy pośladek za piętę i wydech góra. Wdech i wydech. Jak jest za ciężko, to możesz oprzeć dłonie o matę i delikatnie asekurować. Jeżeli chcesz pójść ze mną krok dalej, przenieś wyprostowane ramiona nad głowę. Jeszcze cztery powtórzenia i zmienimy stronę.
Pamiętaj, wydech jest, kiedy jesteś w górze. Wdech w dole i wydech. Cztery, trzy, dwa i ostatni raz. Dłonie wracają na biodra. Wysuwamy lewą nogę, sprawdzamy, czy ciało jest prawidłowo ustawione. Wdech, dłonie na potylicę. I góra. Pamiętaj, pracujemy teraz w płaszczyźnie czołowej. Barki są daleko od naszych uszu. Pracuj z oddechem. Cztery, trzy. I zaraz dodamy ruch rotacyjny. Wdech i rotacja. Jeszcze cztery powtórzenia. I ostatni raz. I luz. Kolano wraca pod nasze biodro. Zrobimy sobie teraz ćwiczenie rozgrzewające. Bardzo mocno nasz mięsień poprzeczny brzucha, tak zwana setka pilatesowa. Barki w dole, ramiona wyprostowane, delikatnie odwiedzione od tułowia, proste w łokciach. Tak samo pilnujemy nadgarstków i zaczynamy rozdmuchiwać ruchem wahadłowym powietrze. Na pięć, na pięć uderzeń będzie bardzo długi wdech, na kolejne pięć długi wydech. Gotowe? Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Długi wdech i wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Pamiętaj, że jak jest za ciężko, w każdej chwili możesz przestać ćwiczyć i odpocząć. I ostatni raz. Jak gotowe, rozgrzane, to kładziemy się na macie. Zrobimy sobie dzisiaj pilates klasyczny, czyli zrobimy sobie dzisiaj pilatesową piątkę. Będzie się to składało z sekwencji pięciu ćwiczeń wykonywanych w kolejności jedno po drugim. Pokrótce opowiem o każdym ćwiczeniu, ale doskonale je znacie z zajęć, ale dla osób, które są z nami dzisiaj pierwszy raz, pokrótce sobie przypomnimy. Siad zgięty, chwytamy się dłońmi pod nasze golenie, wdech i na wydechu kręg po kręgu odkładamy nasze plecy na matę. Lewa noga wyprostowana, prawą uginamy w kolanie, przyciągamy, odrywamy naszą głowę, odrywamy barki, mocno napięty mięsień poprzeczny Przyciągamy kolano. Od zewnątrz dłoń jest na wysokości kolana, od wewnątrz dłoń kierujemy w stronę naszej kostki. Mocno przyciągamy i z wydechem zamieniamy nogi miejscami. Gotowe? Zrobimy sobie pięć powtórzeń. Ćwiczenie nazywa się single leg stretch. Wydech. Wydech. I luz. Ćwiczenie numer dwa. Double leg stretch. Ponownie odrywamy głowę, odrywamy barki. Chwytamy dłońmi za zewnętrzne strony łydek. Z wdechem przenosimy ramiona nad głowę, prostujemy nogi kąt czterdzieści pięć stopni do podłogi i wydech. pięć, cztery, trzy, dwa i ostatni raz i luz. Ćwiczenie numer trzy, czyli single straight leg stretch. Odkładamy na moment łopatki na matę. Unosimy obie nogi, odrywamy głowę, chwytamy powyżej kolana i opada nam noga prosta. Z wydechem zamieniamy nogi miejscami. Pamiętaj, nogi są wyprostowane w kolanach, palce ładnie w pozycji point. Cztery, trzy, dwa i luz. Przed nami jeszcze dwa ćwiczenia. Teraz sobie zrobimy double straight leg stretch. Pozycja wyjściowa ta sama, nogi wyprostowane. Tym razem dłonie odkładamy na podstawę potylicy. Z wdechem obniżamy. Trzy, dwa, jeden i wydech góra. Gotowe? To cztery powtórzenia przed nami. I jeszcze trzy. Dwa do końca. Czujecie jak ciepło w brzuchu? I luz. I ćwiczenie numer pięć, czyli nasz criss cross. Pozycja wyjściowa. Jedna noga prosta, druga ugięta. Dłonie odłożone pod naszą głową. Pamiętaj, nie ciągnij łokciem, ruch wychodzi z twojego żebra. I na wydechu zbliżamy łokieć do przeciwnego kolana. Cztery, trzy, dwa i luz. Chwila relaksu, przyciągamy kolana do klatki piersiowej, chwytamy za kolana, rysujemy koło na suficie, rozluźniamy nasze biodra, rozluźniamy nasz odcinek lędźwiowy i zmieniamy kierunek. I luz, głęboki wdech nosem i wydech ustami. Odkładamy stopy na matę, przenosimy kolana do boku, pomagamy sobie dłonią, wychodzimy góra bardzo powoli. Siadamy na koniec w siadzie skrzyżnym. Głęboki wdech nosem i wydech ustami.
Jeszcze raz wdech nosem i wydech ustami. Przenieś prawą rękę do boku, oprzyj na przedramieniu, wdech i z wydechem przenieś mocno. Pamiętaj, bark oddalony od ucha. Wdech i z wydechem druga strona, zejdź na przedramię. Jeszcze raz prawa strona i lewa. Wdech i luz, barki, tył. Rozluźniamy. Idziemy za chwilę napić się wody, a ja się z Wami jeszcze w tym tygodniu na pewno zobaczę. Trzymajcie się cieplutko.